Witaj! W tym krótkim filmie opowiem Ci o wyjątkowym produkcie, jakim jest WellnessPack w wersji dla kobiet i dla mężczyzn. Aby cieszyć się dłuższym i zdrowszym życiem, najważniejszym czynnikiem jest odpowiednie odżywienie organizmu. WellnessPack to połączenie naturalnych oraz dokładnie przebadanych składników, mających za zadanie zapewnić nam pełne spektrum wsparcia żywieniowego. Znajdziemy w nim dwadzieścia jeden saszetek, a w każdej saszetce znajdują się dwie kapsułki kwasów omega trzy, E P A oraz D H A, które wpływają korzystnie na układ sercowo-naczyniowy oraz rozwój mózgu. Olej rybi zawarty w każdej kapsułce pozyskiwany jest ze zrównoważonych zasobów rybnych oraz certyfikowany przez Towarzystwo Friends of the Sea. Olej jest perfekcyjnie filtrowany i zamknięty w kapsułce z żelatyny rybiej. Następnie mamy witaminy i multiminerały, których zadaniem jest uzupełnianie luk żywieniowych w naszym organizmie, dostarczanie składników odżywczych oraz wspomaganie prawidłowego funkcjonowania organizmu każdego dnia. Znajdziemy tutaj również ekstrakt z astaksantyny oraz borówek czarnych, stanowiących ochronę antyoksydacyjną. Astaksantyna pozyskiwana z archipelagu sztokholmskiego stanowi tarczę ochronną dla naszego organizmu przeciw mm, szkodliwymi czynnikami takimi jak promieniowanie U V, zła dieta czy zanieczyszczenie środowiska. WellnessPack jest odpowiedzią na potrzeby Twojego organizmu. Jest to łatwy i wygodny sposób na rozpoczęcie każdego dnia. Co czwarte opakowanie otrzymasz za symboliczną złotówkę. Natomiast dzienny koszt Wellness Packa to zaledwie trzy złote osiemdziesiąt groszy. Serdecznie polecam.